Maryja jest matką i królową naszego narodu i nadzwyczajnej opieki, jako Polacy, nieustannie doświadczaliśmy i doświadczamy. Nasza królowa stawała i staje przed majestatem Boga, aby wyprosić ratunek dla swojego umiłowanego ludu, którego stała się matką, kiedy jako naród przyjmowaliśmy chrzest w dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku i królową, której król Jan Kazimierz złożył śluby poddaństwa w tysiąc sześćset pięćdziesiątym szóstym roku. Przyjęła ten akt z miłością matki, ogarniając nasz naród wierną, przemożną opieką. Przez Maryję przychodziło zwycięstwo w momentach decydujących dla naszego narodu. Obrona Jasnej Góry przed Szwedami w tysiąc sześćset pięćdziesiątym piątym roku, zwycięstwo Jana Sobieskiego pod Wiedniem w tysiąc sześćset osiemdziesiątym trzecim roku, cud nad Wisłą w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. To historyczne wydarzenia, które wpisały się w naszą narodową pamięć jako zwycięstwo Maryi nad najeźdźcą. Dwa ostatnie miały znaczenie nie tylko dla Polski, ale także dla całej Europy, chroniąc ją przed zalewem islamu i bolszewizmu. Bardzo ważnym przełomem było również powstanie Solidarności i upadek komunizmu, które wpłynęły na dzieje całej ludzkości, zmieniając oblicze świata. Maryja była z nami jako matka, gdy Polska utraciła niepodległość, wzywając do modlitwy i pokuty. W czasie gietrzwałdzkich objawień podtrzymywała ducha osłabionego narodu, obiecując zwycięstwo poprzez różaniec. Doprowadziła nas do niepodległości, nie pozwalając, byśmy utracili wiarę i własną tożsamość. Duch Święty wzbudził w sercach Polaków oddanych, wielkich synów narodu, oddanych bez granic na służbę Bożemu Królestwu. W czasie, kiedy zło zdawało się triumfować nad światem w postaci faszyzmu, apostoł Niepokalanej, święty Maksymilian Maria Kolbe, szerzył jej chwałę nie tylko w Polsce, ale i na świecie. W dalekiej Japonii, przyjąwszy koronę męczeństwa, oddał życie jako świadek miłości Chrystusa, odnosząc zwycięstwo nad złem. W okresie wzmożonej walki z Kościołem Bóg dał Polakom pasterzy, którzy widzieli jedyną drogę ocalenia świata w całkowitym zawierzeniu Maryi. Kardynał August Hlond, przyjmując orędzie fatimskie po duchownym przygotowaniu ósmego września tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku wraz z biskupami, kapłanami i wiernymi, zawierzył nasz naród Niepokalanemu Sercu Maryi. Akt ten ponowił tuż przed śmiercią, a w przeddzień swojego odejścia wypowiedział prorocze słowa. Pod opiekę błogosławionej Maryi Dziewicy pracujcie. Zwycięstwo, gdy będzie, będzie zwycięstwem błogosławionej Maryi Dziewicy.
Prymas świadomy ogromnej walki z chrześcijaństwem widział ratunek w całkowitym przylgnięciu do Maryi. Pisał: dzięki wstawiennictwu Maryi zlituje się Bóg nad nieszczęśliwą ludzkością i zwiąże rozpętaną na ziemi moc szatańską. Maryja obroni naród cały od zagłady zupełnej. Polska jest narodem wybranym, który ma stanąć na czele maryjnego zjednoczenia narodów, na który Zachód, oczyszczający się ze zgnilizny, z podziwem patrzeć będzie. Polska nie zwycięży bronią, ale modlitwą, pokutą, wielką miłością bliźniego i różańcem. Maryja kierunki nadawać będzie światu. Ona narody poprowadzi tą wszechmocą Bożą, która staje się na lata najbliższą szafarką. Kardynał Stefan Wyszyński, wierny dziedzictwu swego poprzednika, napisał tekst ślubów jasnogórskich, które zostały złożone na Jasnej Górze w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku, przygotowując naród polski do przeżywania milenium, chrztu Polski, poprzez peregrynację kopii obrazu Matki Bożej Jasnogórskiej. Mówił w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku. Widzimy, że Bóg na swój sposób w ojczyźnie naszej zwycięża, że zwycięstwa tego dokonuje przez Maryję, służebnicę Pańską, wspomożycielkę wiernych, Panią Jasnogórską i Królową Polski. Taka jest Jego wola. Wybór kardynała Wojtyły na stolicę Piotrową był kolejnym triumfem Maryi. Podczas pielgrzymki Jana Pawła drugiego do Polski prymas Wyszyński wyznał: Uprzytomniałem sobie, że spełnia się na moich oczach proroctwo Augusta Hlonda, wypowiedziane przez niego na łożu śmierci, że przez Matkę Bożą przyjdzie zwycięstwo, a my tu jesteśmy w miejscu, które komuniści nazwali Placem Zwycięstwa, i na tym placu pod ich rządami, przed krzyżem, który oni sami wznieśli, polski papież odprawia świętą ofiarę. drugiego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku. Ojciec Święty prosił Maryję na Jasnej Górze, aby nie ustawała nasza wiara. Pozwól nam nadal wychodzić na spotkanie wszystkich ludzi i wszystkich ludów, które na drogach różnych religii szukają Boga i pragną Mu służyć. Pomóż nam wszystkim objawić Chrystusa i okazać moc Bożą i mądrość Bożą, która ukryta jest w Jego krzyżu. Ty, która pierwsza ukazałaś Go w Betlejem, nie tylko prostym i wiernym pasterzom, ale też mędrcom z obcych krain. Jan Paweł drugi, akt oddania Matce Bożej, Jasna Góra, czwartego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku.